Witam serdecznie. Będziemy dzisiaj testować beigle, czyli coś, co absolutnie trzeba zjeść, będąc w Londynie. Jesteśmy w dzielnicy Shoreditch, na ulicy Brick Lane i to tutaj znajdują się dwa słynne sklepy z bajglami. Ogólnie Shoreditch jest bardzo ciekawą dzielnicą, jest taka trochę hipsterska, dużo tu różnych klubów, vintage shopów, hipsterów i graffiti. Są dwa miejsca, gdzie sprzedają beigle i ogólnie one sprzedają różne rzeczy, ale liczy się tylko bajgiel z soloną wołowiną, ogórkiem kiszonym i musztardą. I uwaga, musztarda wyżera mózg. Najpierw z tak zwanego białego sklepu. Jest to taka gotowana wołowina, bardzo słona. Im bardziej słona, tym lepsza. Właściwie jest to rzecz bardzo prosta, ale wybitna jednocześnie. Dobra, nie ubrudzić się musztardą po prostu jest, po prostu się nie da. No i teraz bajgiel z sklepu z żółtego. Nawet trochę wygląda lepiej. W tamtym wołowina była trochę gumiasta. Nie chciałem tak mówić, nie chciałem mówić na początku źle, ale jednak muszę to powiedzieć. Ta jest trochę mało słona. Natomiast jeśli chodzi o teksturę, jest dużo lepsza. Przypomina mi trochę pastrami, bo to ogólnie podobna rzecz jest. Nie wiem, z jakiej to jest części zrobione, ale ta jest krojona tak jakby w poprzek włókien i przez to po prostu kruszy się w ustach i dużo łatwiej jeść. A tamta się trochę ciągła i ciężko było przegryźć. I być może to jest kwestia tego, na jaki kawałek się trafiło.
Który wygrywa?
Jednak ten z żółtego. No tak, wygrywa jednak tym razem ten z żółtego, ze względu na lepszy kawałek mięsa. Ogólnie nie czuję się, że mi przeżarło mózg, a nieraz jest tak, że po prostu pali, bo musztarda potrafi być tak ostra jak nie wiem co. I to jest oczywiście plus. Dziękuję bardzo. Koniec testu. Okazuje się, że różnią się one znacząco i każdy ma w sobie coś dobrego i wady. Tak jak wszystko. Tak jak każdy człowiek. Jeszcze tylko chciałem powiedzieć, jakby ktoś się zastanawiał, to obydwa kosztowały sześć dziewięćdziesiąt. Shoreditch onegdaj nie było tak hipsterskie. W dziewiętnastym wieku były tutaj głównie magazyny, fabryki i domy i było tutaj dużo Żydów. W latach sześćdziesiątych przybył tutaj z Izraela Asher Cohen, który zaczął pracować u swojego wujka w piekarni, czyli tam, gdzie znajduje się ten żółty sklep. Dobrze mu szło, więc zazdrosny wujek się go pozbył i Asher Cohen założył w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym ten biały sklep. W obu tych miejscach sprzedawali beigle, a z czasem zaczęli sprzedawać też i kanapki. Jest to otwarte dwadzieścia cztery godziny na dobę i praktycznie zawsze jest większa lub mniejsza kolejka. Zawsze jak są dwa sklepy, to jest lepiej dla biznesu, bo jest konkurencja. No i ogólnie tu była dzielnica, y, głównie zamieszkana przez Żydów, a w połowie dwudziestego wieku zaczęli osiedlać się tutaj ludzie z Bangladesz.
Kłamiesz!
To co pytasz, skoro wiesz?
No i teraz to jest w ogóle miejsce hipsterskie, które bardzo polecam i bajgla też polecam, którego koniecznie trzeba spróbować, bo też trzeba powiedzieć, że idzie się najeść, a jest świetna cena.